Co jest grane? Dobra, to wtedy to go przeciągnąłem, a teraz po prostu straciłem zasięg, silnik odłączyło, podmuch przyszedł i on był już niesterowny, już wiesz, poleciał kamień.
No i tak fartownie upadł, że nic się nie stało, nie?
No cud, cud, że się nic nie stało. Tam bez problemów. A to jest nowy. A to jest nowy, który po prostu kupiłem i specjalnie jeździ, on jeszcze nie lata. Jest. Taki normalnie.
O, czekaj.
Albo kombatem. Lepiej, kurwa!
Na trzech łopatkach jest troszeczkę niżej. Bo ty masz 12 regielki zrobione, ja mam 20, nie wiem po co. Silniczki masz jeszcze mniejsze.
Tak wieś gminna krąży od Lubartowa przez...
Jak temu zapobiec, żeby to nie był po prostu wyścig, kto ma najmocniejszy napęd, jak ten najwięcej wykorzysta. I uważam, że to jest bardzo, bardzo fajne, bo można, niektórzy mają naprawdę malutkie silniczki ze śmigłami 8x4, no i kurde działa im to, jak jest cisza, nie ma ten.
Bo nie ma jej opcji, nie? Wersję. To przerobiona i okna, a ogólnie to ten.
Czyli wniosek znaczy taki jest pobór prądu, coś takiego było?
Nie patrzyłem, kurwa, bo mnie zagadali.
Coś takiego.
Chodźcie się.
Czekaj.
Dobra, teraz patrzymy.
Włączyłem mu silnik, nie chciał iść.
Tak się chłopaki.
Wali, wali, dobrze.